Zadanie trzecie. W trójkącie równobocznym A B C punkt D leży na boku B C. Stosunek pola trójkąta A B D do pola trójkąta A D C jest równy pierwiastek trzech minus jeden przez dwa. Oblicz miarę kąta, miarę kąta D A C, zapisz obliczenia. Na początek co możemy sobie zrobić, to możemy sobie narysować trójkącik. Czyli narysujemy sobie ładny trójkącik. Dobra, mam narysowany ładny trójkącik. Możemy go podpisać sobie A B C, czyli tu podpisuję A, tu podpiszę sobie B i tu podpiszę sobie C. I teraz punkt D leży na boku B C, czyli on leży sobie gdzieś tu. Zrobiłbym sobie tu taką linię i zróbmy sobie coś takiego i tu mamy nasze D. W ten sposób możemy sobie to ładnie tu zwizualizować. I tyle tak naprawdę. I teraz co mamy? Stosunek pól trójkąta A B D, czyli pole trójkąta A B D, żebyśmy widzieli A B D, czyli mamy żółtego trójkąta, do trójkąta A D C, czyli mamy do zielonego trójkąta, jest równy pierwiastek trzech minus jeden przez dwa. Czyli wiemy, że pole trójkąta A B D do pola trójkąta A D C jest równy pierwiastek trzech minus jeden przez dwa. No i z tego czegoś musimy sobie to jakoś zrobić. Oblicz miarę kąta D A C, D A C, czyli mamy tak naprawdę kąt ten, który jest tutaj do policzenia. Co możemy sobie tutaj ładnie zrobić? Możemy sobie tutaj zastosować coś takiego, że to jest pole trójkąta równobocznego. Więc mamy trójkąt równoboczny, czyli my z automatu wiemy, że tu jest sześćdziesiąt stopni. Tutaj też wiemy, że jest sześćdziesiąt stopni. Nie wiemy, ile tu jest. Na pewno tutaj wiemy, że jest sześćdziesiąt minus alfa. Możemy sobie coś takiego zrobić. No i teraz pytanie, jak to sobie zrobić? No na pewno tu wiemy, że będzie x, tu będzie, będzie x, tu będzie jakaś literka D. Możemy sobie zrobić D. Oczywiście tu możemy sobie napisać, że tu będzie sześćdziesiąt stopni minus alfa. Może to będzie dla nas pomocne. I teraz co byśmy tutaj sobie zrobili? To może zastosujmy sobie taki wzór, że jest taki wzorek w tablicach matematycznych, czyli mamy pole trójkąta, że tam jest a razy b razy sinus alfa i to wszystko przez dwa. Albo tam jedna druga z przodu jest, nie ma to znaczenia, czyli mamy, że to jest bok razy bok razy sinus kąta pomiędzy nimi, bok razy bok razy sinus kąta pomiędzy nimi. I może to zróbmy sobie tutaj, czyli weźmy pole trójkąta A B C, czyli pole trójkąta, tu napiszmy trójkącik jeszcze, że to byłoby inaczej x razy d razy sinus sześćdziesiąt minus alfa. sześćdziesiąt minus alfa i to wszystko bym podzielił sobie przez dwa. A pole tego drugiego trójkąta, czyli pole trójkąta A D C, miałbym, że to jest x razy d razy sinus alfa i to wszystko bym podzielił przez dwa. I teraz jakbym to wrzucił pod to coś, co mamy tutaj, to zwróćcie uwagę na to, że nam się dużo poskraca. Czemu? Bo mamy x d, e, zróbmy sobie tutaj może to przez dwa, będzie, a to wszystko może, niech będzie, czyli sinus sześćdziesiąt minus alfa, tu jest sześćdziesiąt oczywiście, a tu mamy znowu x d Sinus alfa przez dwa. I to się równa, możemy sobie napisać, że to jest pierwiastek z trzech minus jeden przez dwa. Albo, może zanim to jeszcze zrobimy, to sobie poskracajmy, co się da. Mianowniki nam się poskracają, X D nam się poskraca, czyli tak naprawdę zostanie nam sinus sześćdziesięciu stopni minus alfa, tu zapomniałem stopni, dopisuję stopnie, przez sinus alfa. I to wtedy mielibyśmy, że miałby się równać te, tamtemu. No to to coś napiszmy sobie, że to będzie pierwiastek trzy minus jeden przez dwa. No bo mamy tutaj takie coś, że do, do tego mieliśmy sobie dojść. No dobra, i tu, tutaj jeszcze możemy użyć takiego wzorku, który ma, mieliśmy, czyli mamy taki wzorek, który jest tutaj i teraz możemy zastosować to na właśnie sinusie, że możemy to sobie odjąć. No to spróbujmy to. Czyli zróbmy sobie, że to będzie sinus sześćdziesiąt stopni minus alfa, czyli będzie to inaczej z tego wzorku widzimy, że to będzie sinus alfa, czyli będzie sinus sześćdziesięciu stopni, sinus sześćdziesięciu stopni razy cosinus alfa i tu cosinus sześćdziesięciu stopni dalej sobie zrobimy, czyli cosinus sześćdziesięciu stopni mi razy tutaj mamy sinus alfa. Możemy coś takiego sobie zrobić. I teraz to wszystko, że my jeszcze możemy sobie to policzyć. Oczywiście z tabelki wiemy, że sinus sześćdziesięciu stopni to jest pierwiastek trzech przez dwa, czyli możemy sobie zrobić, że to się równa będzie pierwiastek trzech przez dwa razy cosinus alfa, a tu mamy cosinus sześćdziesięciu stopni, jest to jedna druga razy sinus alfa. No i teraz możemy to na przykład podstawić sobie tutaj. Oczywiście to możemy przemnożyć sobie na krzyż, czyli mielibyśmy tak, dwa razy, dwa razy sinus sześćdziesięciu minus alfa, sześćdziesiąt minus alfa to jest to coś, czyli możemy sobie napisać, to będzie pierwiastek trzech min-, przez dwa razy cosinus alfa minus jedna druga razy sinus alfa równa się i tu będzie właśnie sinus alfa razy pierwiastek trzech minus jeden. Czyli przemnożyłem to sobie po prostu to na krzyż, e, przemnażamy i mamy coś takiego. Tutaj oczywiście te dwójeczki mi się kasują, czyli tych dwójek po prostu nie ma. A tu po prawej stronie mogę sobie to przemnożyć po prostu. Czyli mogę sobie to po prostu tutaj to przemnożyć, czyli wyjdzie mi coś takiego. Ja to powiększę, czyli będzie pierwiastek trzech cosinus alfa minus sinus alfa równa się i tu mamy sinus alfa razy pierwiastek trzech minus sinus alfa. Takie coś możemy sobie tutaj zrobić. I teraz co mogę dalej zrobić? Dalej mogę sobie poskracać te sinusy, bo ten sinus z tym sinusem mi się skraca. I teraz co sobie zrobię? Pierwiastek trzech też mi się skróci, więc tego nie będę miał. I mogę to podzielić przez kosinusa. Jak podzielę to wszystko przez kosinusa, czyli podzielę sobie przez kosinus alfa, to będzie, że jeden równa się sinus alfa przez kosinus alfa. A my z doświadczenia wiemy, że to jest inaczej tangens, czyli wiemy, że tangens alfa jest równy jeden. A jak tangens alfa jest równy jeden, to alfa musi mieć czterdzieści pięć stopni. Dlaczego musi mieć czterdzieści pięć stopni? Bo zwróćcie uwagę na to, że my byliśmy tutaj w zadaniu, mieliśmy trójkąt równoboczny. Jak jest równoboczny, to na pewno ten kąt musi być mniejszy od sześćdziesięciu, tak? Na pewno będzie mniejszy od sześćdziesięciu, czyli musi mieć czterdzieści pięć stopni, bo nie może być większy. Oczywiście tutaj można by jeszcze powiedzieć, że on ma tam e, Jesteśmy w trzeciej ćwiartce plus czterdzieści pięć, czyli miałby dwieście dwadzieścia pięć stopni, ale nie może mieć dwieście dwadzieścia pięć stopni, bo jesteśmy tutaj w, właśnie w tym trójkąciku. Więc alfa ma czterdzieści pięć stopni, kończymy zadanie i lecimy sobie dalej.